Tak się prezentuje moja cera po 1,5 miesiąca używania tego zestawu.
Taki mamy zestaw. Otwieramy i mamy pielęgnację w 4 prostych krokach. I tak naprawdę to są te 4 rzeczy, których potrzebujecie do waszej minimalnej pielęgnacji. Mamy oczyszczającą piankę. Krokiem drugim jest toner. Później mamy SPF na dzień, krem na noc.
I lecimy, zaczynamy od pianki do mycia twarzy. Ona jest bardzo miękka i delikatna, wręcz jedwabista i jedna pompka spokojnie wystarcza, żeby porządnie umyć całą twarz, a nawet powiem Wam, że daje radę nią zmyć makijaż. I tutaj przez minutkę sobie myję twarz. Mam chwilę, żeby powiedzieć, że właśnie ten zestaw spadł mi z nieba, bo idealny jest, żeby zostawić sobie go u chłopaka. Przynajmniej nie muszę się martwić, że on będę musiała tam umyć twarz domestosem spod prysznica jego. Także dla mnie to jest super opcja. I tutaj wycieram sobie później do sucha ręcznikiem papierowym twarz. I lecimy z tonikiem, z kwasem BHA i antyoksydantami. Ja sobie go aplikuję normalnie dłońmi, bo niezbyt lubię korzystać z wacików. I uwielbiam to, jak on pachnie. No a to, jaką on zostawia nawilżoną i giętką skórę, to jest szok. Cudo. Lecimy do kremów. Bierzemy sobie kompleksowy krem na noc. Ja daję zazwyczaj 3 pompki. No i on też jest mega jedwabisty, tworzy taką delikatną i cienką warstwę. I co jest chyba najbardziej zaskakujące, to to, że ma wykończenie matowe, co też sprawia, że chłopak mi go podkrada, bo on nienawidzi wszystkiego, co się klei. I jest bardzo tłusty. Ja Wam gorąco polecam ten zestaw.